Bardzo się cieszę, że doszło do tego spotkania. 30-lecie to naprawdę coś, co warto celebrować. Wspaniali ludzie, świetna atmosfera. Dzięki, że wszyscy są, dzięki, że wszyscy dopisali i dzięki, że możemy razem tutaj wspólnie być.
Za kreatywność, zaangażowanie i niezachwiane wsparcie. Dzięki, prezesie, za zaufanie.
Jestem podekscytowany. Wielkie wydarzenie. Nigdy nie przypuszczałem, że uda mi się 30 lat prowadzić firmę. To nie jest tylko mój sukces, to jest sukces przede wszystkim ludzi, z którymi pracuję. Im wiele zawdzięczam i przy tej okazji im bardzo serdecznie dziękuję. Gratuluję wszystkim, którzy byli szczególnie wyróżnieni, ale także tym, którzy na scenie się nie znaleźli, ale także mają swój wielki wkład w rozwój naszej firmy, rozwój Ekoturu.
Z okazji tak szacownego jubileuszu całemu zespołowi Eko-Tur życzę dużo, dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo fantastycznych podróży odbywanych w naszym towarzystwie.
Drogie koleżanki i koledzy, prezesie, cały zarządzie, dawajcie nam tyle mocy, energii i siły, żeby po prostu tu być liderem na rynku edukacyjnym. Wszystkiego dobrego.
Być częścią zespołu Eko-Tur to ogromny zaszczyt dla mnie, a z okazji jubileuszu szefostwu i wszystkim pracownikom wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, 30 lat to szmat czasu. Zrobiliście bardzo dużo, ale jest nadzieja, że z nami zrobicie jeszcze więcej.
Dziękujemy!